Ja jestem w Trynidadzie, idę na spacer kilkugodzinny. Zobaczymy, co tam uda mi się nagrać. Może coś ciekawego, może coś fajnego. Co jeszcze innego się mówi na początku filmu? Trinidad to oczywiście nowoczesne państwo, więc jest też Starbucks. Kupiłem sobie kawkę i idę na spacer w góry. W górę, na górę, jakąś jedną bardzo blisko z centrum miasta. Ponoć w Trynidadzie jest bardzo dużo złodziei kabli. Po prostu przychodzą i ucinają te kable. Bo jak widać, kabli jest sporo. Ponoć to się stało taką plagą, że zabronili sprzedawać tutaj miedzi w skupach, bo tak dużo kradli, że musieli tego zabronić, żeby to ukrócić. Niesamowite. Jest tak gorąco, że ja nie wytrzymuję, nie? Po prostu pot się ze mnie leje strumieniem. Z rąk mi cieknie, jestem cały mokry. Po prostu masakra jakaś. Jest okropnie. Nawet nie jestem zmęczony, tylko kurde, jest mi gorąco. Naprawdę lekko nie jest, ale idzie się całkiem przyjemnie, zwłaszcza jak już się wejdzie w cień, to jest okej. Już wiem, że widoki będą cudowne. Nie żałuję niczego. Ale jest gorąco. Sępy latają, czuwają nade mną. No ale rzeczywiście widok jest przepiękny. A jeszcze nie doszliśmy tam, gdzie powinniśmy. Widać, jak deszcz pada pięknie.
Co to za dźwięk? Nie wiem. Ale już jestem prawie na szczycie tej ścieżki. Nie wiem, to jest nawet pewnie nie jest 800 metrów tylko wysokości, ale z samego poziomu wody. Jest masakra gorąco. Ledwo daję radę, ale już ostatnie podejście. W końcu wlazłem. Masakra. Tam jest jeszcze jedna górka, ale już tam nie idę, nie ma szans. Po prostu jestem wykończony. No, nie wykończony, ale po prostu jest tak gorąco, że zaraz umrę. Mam nadzieję, że nie. I tak wygląda widok z góry. Pięknie widać, jak tam burza idzie. To znaczy, że czas wracać. Tam jeszcze miałem iść, gdzie widać tą flagę, ale nie idę. Bo jestem zmęczony i wracam i już. I koniec, nie będę się tłumaczył nikomu. Idzie burza, to czas iść do domu. Znaczy do domu, w dół. Tu jak pięknie widać burzę. A tu miasto. Na dole Port Savannah, Park, Queen's Park Savannah. Tam zaczynałem tą wspinaczkę. Ej, co oznaczają nisko latające kruki? Znaczy nie kruki, tylko sępy, sorry. Zaczęło padać, ale już jest na asfalcie. Także trochę ulga przez ten deszcz. Dalej jest gorąco, ale deszcz daje takie małe chłodzenie. Także fajnie było. O, tam już widać, jak leje w mieście, ale jaja. No i złapał mnie deszcz.
Nie wiem, czy widać, ale chyba uciekam przed deszczem. Tam za mną ewidentnie pada i ewidentnie się zbliża. A ja jestem pośrodku niczego. I najbliższy jest dach jest tam. I tam jest też jedzonko, także zmierzam tam. Po górach połażone, to teraz trochę po mieście. Chociaż jestem wykończony, cały mokry, przepocony. No ale cóż, trzeba jeszcze trochę połazić ostatni dzień. A tutaj przede mną jest Muzeum Narodowe. O ile się nie mylę, wkroczyłem właśnie w Chinatown i wygląda to całkiem ciekawie.
No taki targ jest generalnie. Wszystko mydło i powidło. Ciuchy, warzywa, owoce. Wszystko, metale lekkie, ciężkie, buty, jakieś żarcie, wszystko, wszystko, wszystko. Chodzę z Chinatown i muszę przyznać, że jest ulga, bo jest głośno, brudno, śmierdzi, tłoczno. Jeszcze nic ciekawego tu nie ma tak naprawdę, także uff, ulga trochę. Kończę już powoli moją wycieczkę. Zrobiłem dzisiaj chyba jakieś pewnie 15 km, muszę to sprawdzić, ale stawiam, że gdzieś tyle. No, muszę przyznać, że Port of Spain jest naprawdę spoko. Ma bardzo ładne ścieżki trekkingowe. Jest tam gdzie łazić, jest gorąco. Miasto też jest całkiem fajne, dużo kolonialnej architektury. Oczywiście jest też dużo ludzi bezdomnych, trochę widać tą biedę, jest trochę brudno. No to Chinatown jest tłoczne, głośne, ale są też miejsca dużo spokojniejsze. Ludzie są super. No, chciałem jeszcze wstąpić na jakiś street food, ale niestety nic nie po drodze nie było. Zaraz coś wstąpię gdzieś, coś jeszcze zeżrę, ale póki co to na plus wszystko. Nie znalazłem żadnego street fooda. To sobie zrobię po prostu jajecznicę i tyle by było na dzisiaj.